W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego stajemy u stóp Chrystusa i Jego Matki, aby rozpocząć Eucharystią tą szczególną drogę krzyżową, którą chcecie podjąć. Chcecie stanąć obok Chrystusa w grupie Jego przyjaciół. Chcecie Go wspierać swoim trudem, medytacją, modlitwą, dobrymi postanowieniami. Jego miłość oczekuje naszej miłości. Prośmy Boga, aby umocnieni Bożym Słowem, umocnieni Chrystusowym ciałem, iść i przejść te czterdzieści ponad kilometrów i złożyć w darze Chrystusowi w tych intencjach, które nosicie w swoim sercu, z którymi dzisiaj przychodzicie.
Słowo Boże zawsze podpowiada, Słowo Boże zawsze inspiruje, Słowo Boże zawsze wyjaśnia. Dlatego warto słuchać Bożego Słowa i ta Eucharystia, która otwiera nasze ekstremalne pielgrzymowanie, jest czasem otwierania naszych serc i naszych uszu na Boże Słowo, bo Bóg będzie docierał ze swoim Słowem w różnych sytuacjach, jakie dzisiaj w nocy będziemy przeżywać, z czym będziemy się spotykać.
Bracia i siostry, kochani, warto słuchać słowa. Warto się wysilić, żeby zrozumieć, choć cokolwiek zrozumieć, bo to potem w życiu bardzo, bardzo procentuje. Kiedy przygotowujemy drogę, zawsze pytamy o cel, o cel drogi. Kiedy wybieramy się w drogę, zawsze pytamy o sens i także pytamy o motywację. Dopiero potem zastanawiamy się, czy dojdę, jak się mam przygotować fizycznie i co mam ze sobą zabrać. I tego piątkowego wieczoru także stawiamy sobie te same pytania, kiedy wybieramy się w drogę, kiedy wybieramy się w drogę krzyżową i kiedy wybieramy się w ekstremalną drogę krzyżową. Najpierw pytamy o cel tej drogi. To małe Pilzno, czterdzieści trzy kilometry stąd. Ale skoro jest droga krzyżowa, to celem jest Golgota. To celem jest Golgota. Bo zawsze celem każdej drogi jest Golgota. Celem każdej wędrówki jest Golgota. I na tej Golgocie Wielki Piątek, tuż przed śmiercią, padło te ostatnie siedem słów, siedem zdań Jezusa Chrystusa. Może, bracie i siostro, w drodze na tę Golgotę dzisiaj te słowa Chrystusa lepiej zrozumiesz, bo one właśnie może coś ci podpowiedzą, bo te słowa może coś wyjaśnią, do czegoś zainspirują. Pierwsze słowo Jezusa z krzyża przed śmiercią to przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Przebacz. Przebacz. Komu? Tym, co krzywdą może, krzywdzą może ciebie, tym, co krzywdzą może innych, a może ty musisz komuś przebaczyć. Może właśnie dzisiaj w nocy będzie ten es em es czy ten telefon. Kocham cię, tato, bo masz kryzys w relacjach. Niech ta droga będzie drogą przebaczenia. Może potrzebujesz dzisiaj w nocy ciepłego słowa Jezusa, tego drugiego zdania, które Jezus wypowiedział. Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Będziesz w raju. Może ta dzisiejsza w noc potrzebna jest tobie, bo nie do końca wierzysz w miłosierdzie Boże, bo twoja historia życia i demon pokazuje ci, że nie masz przebaczenia, że twoje grzechy są już tak wielkie, że już ci nikt, nikt nie może przebaczyć. Posłuchaj tego drugiego zdania z krzyża. Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
A może, może to trzecie słowo Jezusa z krzyża będzie ważne dla ciebie w czasie dzisiejszej wędrówki, kiedy będziesz przemierzał te bagniste łąki, te lasy. Co Jezus powiedział? Skierował swój wzrok na matkę i powiedział: niewiasto, oto syn twój. Synu, oto twoja matka. Może właśnie od dzisiejszej nocy inaczej popatrzysz na twoją mamę. Bo może jej nie kochasz, może masz kryzys w relacjach. Może inaczej popatrzysz dzisiaj na kogokolwiek, z kim masz trudności w relacjach. Oto twoja mama, oto twój tato, oto twój przyjaciel, oto twoja koleżanka i może będzie też ten S M S i telefon ze słowem przepraszam. A może dzisiaj będziesz wołał tak jak Jezus na krzyżu w tym czwartym zdaniu: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił i pragnę. Może w ciszy dzisiejszej nocy usłyszysz ten głos Pana Boga: nie opuściłem Cię, nie opuściłem Cię, a wciąż tak samo bezgranicznie Cię kocham, bo jestem Twoim Ojcem. A może jutro rano zobaczysz, jaki to był trudny czas dla Ciebie i to wcale nie chodzi o wysiłek fizyczny i rzekniesz za Jezusem: wykonało się, doszedłem. I może powiesz: Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mego. Na początku tej drogi, na początku tej drogi krzyżowej, na początku tej ekstremalnej drogi krzyżowej pytamy o sens. Sensem jest zrozumienie ceny naszego zbawienia. Sensem naszego mordowania się przez całą noc jest pełniejsze zrozumienia tylko jednego zdania, że zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa. Czy wierzysz w to? Zostałem wykupiony drogocenną krwią Chrystusa. To jest sens. I dlatego w ten sens wysiłku duchowego wkładamy nasze zmęczenie. I ten sensem, tym sensem będzie wysiłek, będzie zimno. Zobaczycie, że to będzie bardzo trudna droga i to nie ze względu na kilometry, bo demon nie odpuści dzisiaj, zobaczysz. Dlatego nawet będzie potrzebny egzorcysta. Wziąłem krzyż Benedykta. Demon nie odpuszcza tym, którzy porywają się na wielkie rzeczy. Będzie zniechęcenie, będzie kryzys. Wołaj do Jezusa. Wołaj do Jezusa. Jesteś moim sensem. Pytamy także o motywację dzisiaj. Dlaczego? Idę za siebie.
Bo jest za co pokutować. Historia życia pokazuje, że jest za co pokutować. A może trzeba parę kroków wybrać się za kogoś bliskiego, pięć minut za księdza prałata. Może trzeba podjąć dzisiaj bardzo konkretną, długą modlitwę w intencji jakiejś bardzo toksycznej, trudnej sytuacji, którą przeżywasz gdziekolwiek, w jakichkolwiek relacjach. Musi być motywacja, bo jeśli jej nie będzie, to będzie tylko spacer czy piknik. Ja dziś zapytałem was, moi drodzy, o cel. Pytam, pytałem dzisiaj o sens i o motywację. Jezu ukrzyżowany, udziel mi odpowiedzi w drodze, w tej drodze krzyżowej, w tej ekstremalnej drodze krzyżowej. I daj mi zrozumieć tę prawdę, że tak naprawdę każda moja droga życiowa, każde moje przedsięwzięcie, zamierzenie jest drogą krzyżową. I, także, i to jest także droga krzyżowa ekstremalna. I chodzi o to, aby do każdej drogi, do każdego wysiłku, do każdego przedsięwzięcia podchodzić ekstremalnie. Tak jak prorok naszych czasów, święty Jan Paweł drugi, Totus Tuus. Idźmy zatem z Chrystusem, bo zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa. Idźmy z Bożym Słowem, uwierzmy w prawdziwość dzisiejszej Ewangelii, gdzie Jezus nam powiedział: ja jestem światłością świata. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. Dobrej drogi, spotkajmy się na niej. Amen.
Kochani, dotarliśmy. To jest niesamowite. czterdzieści cztery kilometry. Ile to godzin? Sporo godzin. Prośmy Pana Boga i Matkę Bożą, aby ten nasz trud, nasze to pielgrzymowanie tutaj do Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia nie był trudem daremnym. I dobremu Bogu przez ręce Matki Bożej złóżmy tą naszą ofiarę, te nasze wyrzeczenia, nasze cierpienia, nasze bolące nogi. Wciąż dochodzą i dochodzą i dochodzą. Kochani, Bóg zapłać za tą wspólną modlitwę. W, udzielając Komunii Świętej widziałem i, i, i wzruszenie, i oczy się niektórym szkliły z radości, ze szczęścia, pewnie trochę i z bólu, i z cierpienia, ale też i z radości na pewno. Widzę, widzę wzruszenie, widzę też i ogromną radość, widać też i zmęczenie. No cóż, czterdzieści cztery kilometry z Mielca do Pilzna to tak tylko ekstremalni to potrafią. Kochani, Bóg zapłać wam za to, to wielkie, za to wielkie dzieło. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.